Witam Cię serdecznie, z tej strony Monika Mateja na kanale Harmonia Życia. Mam dla Ciebie dzisiaj bardzo dobrą wiadomość. Potrzebujesz Jezusa. Właśnie tak. Potrzebujesz Jezusa. Ja tak samo potrzebuję Jezusa. A dlaczego? Dlatego, że sami nie jesteśmy w stanie sobie pomóc. Nie jesteśmy w stanie tak naprawdę naprawić tego największego zepsucia, które dokonało się po grzechu pierwszych ludzi, Adama i Ewy. Każdy z nas nosi konsekwencje tego, co się wydarzyło w ogrodzie rajskim i każdy z nas jest obciążony, obciążony grzechem pierworodnym. I przychodzi Jezus, Zbawiciel, Syn Boży, który chce nas wykupić, który, który chce nas zbawić, który chce okazać nam swoje miłosierdzie. Świat nie potrzebuje dzisiaj naprawy. Ludzkość potrzebuje zbawienia. I to zbawienie przynosi nam Jezus. I od nas zależy, od Ciebie, ode mnie, na ile będziemy chcieli tego Zbawiciela przyjąć. Może pomyślisz sobie teraz, co ona gada? Ja mam ważniejsze sprawy na głowie, a nie będę się teraz zastanawiać nad, nad zbawieniem, nad, nad Jezusem, nad Bogiem. Nie mam teraz na to czasu. Mam obowiązki, mam rodzinę, mam pracę, mam trudności, mam problemy do rozwiązania, więc nie będę się zajmować rzeczami drugorzędnymi i nieistotnymi. No i właśnie dlatego, że to wszystko przeżywasz, te wszystkie trudności, te, te zmagania, te obowiązki, które nieraz cię przytłaczają, te jakieś y, sytuacje konfliktowe w twoim domu, w twojej rodzinie, w pracy. Właśnie w tych wszystkich momentach, w których jesteś słaby, doświadczasz jakiejś, jakiejś niemocy, jakichś, jakichś ograniczeń, jakichś takich y, czy blokad, czy po prostu dochodzisz do muru, do jakiejś ściany i wiesz, że po prostu głową jej nie rozbijesz, no to właśnie dlatego potrzebujesz Jezusa. Jezusa, który jest ratownikiem, który jest wybawicielem, który właśnie chce wejść w te wszystkie twoje y, ciemne miejsca. I tam chce przynieść swoje światło, przynieść swoją miłość. Chce tą miłością Ciebie wypełnić. Chce Cię otoczyć troską. Chce Ci powiedzieć, Jezus chce Ci powiedzieć, nie jesteś sam.
Zwróć się do mnie. Czekam na Twoje tak. Czekam na Twoje, na Twoją zgodę, na Twoją otwartość, na Twoje jedno słowo czy jedno zdanie. Panie, ratuj mnie, bo ginę. I właśnie mylące może być takie myślenie, że ja nie potrzebuję Boga, nie potrzebuję Jezusa, Ewangelii, Kościoła, sakramentów i tak dalej. Właśnie jesteśmy tacy biedni i słabi, że wszyscy potrzebujemy tego ratunku, który jest w Jezusie Chrystusie. I to właśnie Ojciec z miłości do nas, patrząc, jak jesteśmy pogrążeni w śmierci, jak taplamy się w swoim, w swoich złych wyborach, jakiś, nosimy konsekwencje swoich grzechów, grzechów innych osób. Patrząc na nas z czułością, z miłością, posłał Syna swojego. Nawet jest taki fragment w księdze Izajasza, kiedy jest taka rozmowa, kto by nam poszedł? No i padają słowa proroka, autora, oto ja, poślij mnie. To jest taka preewangelia. Ja sobie to wyobrażam, że to Jezus właśnie zgłosił się na ochotnika i powiedział: Ojcze, Ojcze, oto ja, poślij mnie. Poślij mnie do, do nich, do tych swoich biednych dzieci, do moich braci i sióstr, żeby ich uratować, bo sami sobie nie pomogą. Bo sami się z tego zła nie są w stanie wydobyć, uwolnić. Dlatego jeśli naprawdę przeżywasz jakąś taką trudność, dramat, jakąś niemoc, słabość, zawołaj do Jezusa i zobaczysz, co zacznie dziać się w twoim życiu. Otwórz się na Jego działanie, na Jego przychodzenie. I wiesz co, to nie jest tak, że to będzie, że to wyjdzie od ciebie. Nie. Zawsze in-, inicjatywa jest po stronie Ducha Świętego. Jeśli ty tego zapragniesz, to wiedz, że wcześniej tego zapragnął Jezus. On naprawdę bardzo za tobą tęskni, za spotkaniem z tobą. I marzy o dniu, w którym zwrócisz się do Niego, choćby jednym słowem. Ja też bym chciała, żeby tak było. Wiem, jaka radość jest w spotkaniu z Jezusem. Jak potrafi podnieść z największego upadku, z największej biedy, niemocy i słabości. Jak, jaką ma silną dłoń, jak potrafi mnie mocno złapać i wydobyć wtedy, kiedy przeżywam jakiś smutek, jakąś, jakieś wątpliwości, jakąś niemoc. A On złapie mnie mocno za rękę.
I weźmie mnie na swoje ramiona jak pasterz, dobry pasterz, swoją owieczkę. Naprawdę chciałabym Ci tyle powiedzieć o Bogu, o Jezusie, jak cudowne jest życie z Nim i jak jest momentami strasznie trudne. Ale On przecież nie obiecywał, że będzie łatwo, bo ciasna brama i wąska droga prowadzi do życia. I życzę Ci tego z całego serca, życia w pełni, to znaczy życia w jedności z Chrystusem, który bardzo za Tobą tęskni.